Cześć, cześć widzowie. Duchu z tej strony tu spotkałem Ewelinę. Pozwoliła, żeby troszeczkę nagrać, no, opowie troszeczkę.
Co?
No. Cześć Ewelinka, opowiadaj, co tam ciekawego słychać u ciebie.
Po staremu, no co, kłopoty mam. Jarmocha mnie okradł. Wiesz, który Jarmocha, wiesz.
No wiem, no.
No.
Jak okradł ciebie?
Tak.
A co ci ukradł?
Pieniądze na pokój.
Jarmocha ci ukradł?
Tak. I wczoraj dostał od Adasia.
No.
No. Czarny też dostał w łeb za mnie, bo rozpowiada na mój temat.
Czarny?
Tak, czarny.
Ale to co, no, mi chodzi do Jarmocha, to Jarmocha gdzie ci te pieniądze ukradł?
Wiesz gdzie? Wiesz, który to hetman? Też ma na imię Wiesiek.
A nie wiem, nie wiem.
No. U nich w domu.
Ile on ci tych pieniędzy ukradł?
200.
200?
Tak. A które miałam na pokój?
No a co z tym pokojem, to by ten Grzesiek załatwia, czy nie?
Adam mi załatwia.
A, czarny, tak?
Niski ten gruby, nie czarny.
A, ten!
Czarny tylko wykorzystuje ludzi.
A co on robi?
No.
Czarny wykorzystuje?
Tak.
Bo nie wiedziałem nawet.
No.
Co on tam złego takiego robi?
Pamiętasz filmowca? Wiesz, który filmowiec, nie?
No wiem, no.
Zapłacił mi stówę. Ja tylko kupiłam trzy nalewki.
No.
I mówię, Adam, co, weź mi schowaj te pieniądze, nie? Spotykam go na drugi dzień, nie ma żadnych pieniędzy. Przepił wszystko.
Czarny przepił?
No.
Aha. A dlaczego tak ci ciągał wszędzie?
No właśnie.
Albo pieniądze miałaś.
No.
A ten Grzesiek ci trochę pomaga, coś żarcia daje?
Tak, pomaga mi.
Tak?
Sznurowa.
Ja, a ten? Gałązka, tak?
Co?
Krakoć?
No, <laughs> no. No, jak ty to mówisz na niego.
Krakoć, nie?
No.
A to, a co, a gdzie ty teraz śpisz?
Co?
Gdzie teraz śpisz?
Dobra, nieważne.
A coś gadasz, że on miał jakiś tam namiot, to by kupił, tak?
No, zajebali mi namiot.
Już ukradli?
No, narkomani.
A to wiesz kto, czy nie?
Nie. Jakieś małolaty, ćpuny. No. A moja Sonia u filmowca jest. Bo chcą mi ją zabrać straż miejską, bo pyskowałam do nich.
A to zabrali tobie? No to czemu?
Głupi czarny dał na filmowca moją Sonię.
A, Soni.
Nawet się nie zapytał, czy może.
No a tego, a czarnego widzisz, czy nie?
Oddać. Nie, bo nie widziałam tydzień, siódmy dzień. W domu siedzi. A gdzie? Albo na złomie.
A tutaj.
No.
A tak chodzi z nim czy nie?
Nie.
No nie przychodzi do parku nawet, nie?
Nie, bo wpierdol dostanie.
<laughs> Od kogo znowu?
<laughs> Na dzień dobry od nich, co tam stoją.
Tak?
No.
No to ładnie.
Przecież Adam mu nawalił. Na czworaka spierdolił od niego.
Od tego?
No.
A to co oni chcą z nami wypić też? Nie wiem, ale to co masz oko podżelowane?
Co?
Oko masz takie przyciemnione.
Nie.
No zobacz, patrz. No.
No.
No widać, a same ty nie miałeś, gdzie? Dostałeś trąbę od kogoś?
Nie, <laughs> wywaliłam się.
Się wywaliłaś. To niedobrze. To co, ale to by ten załatwił, to by co? I co powiedział, że co? Idziesz do tego pokoju czy nie?
Tak.
A ile miesięcznie będziesz płaciła?
300 zł. I dla babci zakupy, sprzątać, zmywać, nie?
A to musisz najpierw sama.
Się ogarnąć.
Na Węgorzewo chyba, co?
Co?
To Węgorzewo najpierw.
Nic z tego.
A to gdzie?
<laughs> No właśnie.
Gumisia, nie? <laughs> Gumisia. No i gumiś najlepsze, nie?
Mhm.
<coughs> A tak, tu teraz gdzie? A ten coś gadasz dziś pod balkonem spałaś ostatnio, tak?
Kto?
No ten, co z psem chodzi, tym wieczorem.
Nie.
No coś gadał, że widział ciebie pod balkonem, jak leżałaś.
Nie. Ja mam inną miejscówkę. No.
Na głowę nie pada?
Nie.
No sama śpisz.
No. Na razie sama.
To niedobrze. Nie?
Dobra, już duchu.
Już, już, już. Dobra, to...
Następnym razem znowu mnie nagrasz. Na razie.
No, na pewno. Tylko nie chlaj. Dzisiaj.
Dobra, no, na razie.
No, na razie, trzymaj się. Witam szanownych widzów. Teraz krajobraz lasu. Jesteśmy na grzybach.
Chodź, tutaj jest. Chodź, bo tu masz wiadro.
O, tu proszę. No, żeśmy znaleźli. O, jakie sztuczki fajne. O, i
Raz, dwa, tutaj dwa.
tutaj o też są grzybki. No i chodzimy, zbieramy.
O, masz, weź to zbieraj.
Tu też są grzybki są, ale to jakieś takie <laughs> o, badziewie wszystko. Widzicie, niby ładnie wygląda, ale o, to wszystko niedobre są. No ściółka w lesie może być, ale grzybków nie widać. No parę żeśmy zebrali. Tak nie jest to potężne, ale zawsze trochę. No, są grzybki, ale to co? Widzicie, no tak chodzimy, patrzymy. Chłodne noce są dlatego. Chłodne noce, no i za bardzo grzybek nie rośnie.
Nie widać, nie widać. Zobaczymy coś. O, ja tylko pozostałości, o. Ja tu zawsze mówię, nasi tu byli. Butelki. No takie coś to nie bardzo w lesie, jak słońce nagrzeje. Może być buch i się palić. No, idziemy dalej po lasku. Nie widać za bardzo. Może coś się może znajdzie jeszcze. Nie no, chłodno, powiem wam szczerze, że w ręce trochę zaciąga. Gdzieś, no tu to psiaki, o. Są jakieś badziewiarskie. Gdzieś mają, tu grzyby krzyczeli. Gdzie tu ich masz? No, zaraz zobaczymy, co tutaj się dzieje. No, widzicie, jakie malutkie, ładniutkie. No, jakie piękne. O, eleganckie grzybki. No i tu o, jest następny. No, czekaj. No, tutaj on jest następny. No trochę będzie, powiem wam. To się nazbiera, tylko trzeba pochodzić w tej gęstwinie, popatrzeć, o, tu jest taki ładny. Dwa widzę jeszcze. O. Widzicie, jakie fajniutkie? O. Ojej. O. No. Tu o, się schował następny. O, tu jeszcze widzę następnego. Mówię, nigdy nie ma grzybów. O, tutaj grzybeczek. No tu następny. Jest, jest, tylko trzeba popatrzeć trochę. Widzicie, w najmniej spodziewanych miejscach sobie rosną. O, tutaj, drodzy widzowie, jeszcze opienieczki. O, jakie ładniutkie. Pierwszy sort. Kurde, to mało ich, ale może się znajdzie jeszcze. Widzicie, takie miejsca dziwne.
Ale są grzybki. Zawsze, zawsze. Jak to się mówi, na zęba będzie co rzucić. Tak nie widać tutaj na razie. No, widzicie, jesteśmy w lesie i nawet w lesie się zdarzają cuda, jak to mówią. No, zobaczcie. Widzicie? O. Takie korytko. Niezłe, nie? No, tutaj, widzowie, został pożarty.
Żarty.
Żarty, żarty. Tylko to nie widać za bardzo.
Ale to widać, ktoś chodzi już.
Widzowie, zobaczcie. Na ścieżce sobie rosną grzybki. Tylko chodzić i zbierać.
Jeden po drugim.
No. Widzicie? Jakie sprzęciory. No. Ten już troszeczkę am był zużyty.
Coś chapnął.
No, to się zjadł. No, ale tu jeszcze wiesz, co on powiedział? Że on pieczarkę widział w lesie. Dobry. Pieczarki w lesie się pokazują.
Białe, białe, kurwa.
No dobrze. Tu młodniak ogrodzony.
Tam się wjebać, nie?
No to zobacz. No i wchodzisz.
No tak.
No tu, widzowie. Zobaczcie jeszcze, o, po trasie wracamy. O, jaki piękny. Jeden, tu gdzieś był jeszcze drugi.
Taki malutki, no.
O, no zobaczcie, jaki przystojniaczek sobie się schował. Gdzie on jest? O, tutaj, o. Widzicie? Takie na mniejsze miejsca jest.
No tu masz jeszcze.
O, tu jeszcze mamy, o, nygusa. O, jaki. Widzicie? Mówię, grzybów nie ma. Są grzyby, tylko trzeba pochodzić. Tak to na razie nie widać. No widzicie? O, zobaczcie, widzowie, jaki ładniutki sobie rośnie. No wiecie, ciężko odróżnić, bo dużo liści leży. Wystarczy tylko dobrze się przyjrzeć.
Tutaj, żeby no ten rejon, kurwa, ten to.
No mówię, pochodzić gdzieś w koło popatrzeć.
No.
No, widzicie, jakiś świerszczuk sobie rośnie. O. I teraz przechodzimy na drugą stronę.